Trudno w to uwierzyć, ale od ostatniej kinowej premiery filmu Marvela minęły już ponad dwa lata. Teraz przyszedł czas, aby odwrócić tę niefortunną serię, a pierwszym filmem, który wylądował w kinach, jest Czarna Wdowa. Cześć! W końcu nadszedł ten czas. Możemy oglądać w polskich kinach kolejny film M C U. Co prawda jest to film przesunięty w czasie przez pandemię i też przez to, jakie miejsce w uniwersum zajmuje, ale jest Black Widow, Czarna Wdowa. W końcu mogę z półki ściągnąć moją małą Nataszę i postawić ją na biurku, żeby była podczas tego materiału razem z nami, a my zajmiemy się wszystkim tym, co wydarzyło się w tym filmie. Ten materiał będzie miał kilka części: recenzję, omówienie spoilerowe i omówienie sceny po napisach. Musimy rozpocząć sobie od tego, gdzie ten film jest umiejscowiony na timeline'ie M C U. To, że ukazał się w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wcale nie oznacza, że opowiada o wydarzeniach po Endgame, a wręcz przeciwnie, opowiada o wydarzeniach po Civil War, po wojnie bohaterów, kiedy to część Avengers podpisała Sokovia Accords, a część zaczęła się ukrywać przed rządem amerykańskim i przed światowymi rządami. Natasza w tym filmie ukrywa się przed amerykańskim rządem, przede wszystkim przed Thunderboltem Rossem, i wyrusza na tułaczkę, która doprowadza ją do zmierzenia się z własną przeszłością. Postanawia udać się na wygnanie do Norwegii, ale bardzo szybko przeszłość sobie o niej przypomina. Natasza postanawia raz na zawsze rozprawić się z Red Roomem, czyli organizacją, która stworzyła z niej szpiega zabójczynię, a aby zlikwidować organizację i jej przywódcę, potrzebni są członkowie jej rodziny. I tu od razu odsuńmy sobie na bok wszelkie spekulacje. Florence Pugh w roli Jeleny Belowej jest w tym filmie znakomita. To taka młodsza wersja Nataszy, ale jeszcze bardziej zadziorna, jeszcze bardziej ironiczna i trochę naiwna, żeby nie powiedzieć, że dziecinna. Ma świetne poczucie humoru i niesamowicie dobry timing komediowy, co w wielu momentach tego filmu staje się bardzo pomocne. W M C U nie widzieliśmy jeszcze tak naprawdę siostrzanej miłości podszytej szyderą, ale pod tą warstwą zabawy i przekomarzania się jest prawdziwa miłość. Co prawda, podobną relację mają Natasza i Clint, ale śmiem powiedzieć, że nie jest to aż tak zażyła relacja jak pomiędzy Jeleną a Nataszą. Oprócz mierzenia się z przeszłością i siostrzaną miłością, motywem tego filmu jest oczywiście rodzina. Tego mogliśmy się spodziewać od początku ukazywania się materiałów promocyjnych. W filmie okazuje się, że Natasza miała chwilę prawdziwego dzieciństwa choć tak naprawdę udawanego. No i w tym momencie musimy sobie powiedzieć o Aleksieju Szostakowie, w tej roli David Harbour, i Melinie Vostokoff, w tej roli Rachel Weisz. To mama i ojciec Nataszy i Jeleny, przyszywani rodzice sióstr, którzy byli szpiegami, a jednocześnie wytrenowanymi sowieckimi, radzieckimi bohaterami albo też zabójcami. Ten motyw rodziny przewija się przez cały film, ale motyw tej dysfunkcyjnej rodziny, która radziła sobie jak tylko potrafiła i miała bardzo specyficzne podejście do wychowywania i do zawiązywania więzi. Ważne jest to, że Natasza musi zmierzyć się z przeszłością. Musi się z nią rozliczyć, zamknąć ten rozdział i wybaczyć sobie za popełnione w przeszłości błędy. Ale nie oznacza to wcale, że nie pała żądzą zemsty i nie będzie chciała wyrównać rachunków. Bardzo interesująca jest sytuacja, w której znajduje się Natasza, bo jest uciekinierką, ukrywa się ze względu na to, że jest poszukiwana, ale jednocześnie jeszcze chwilę temu była w najlepszym w swoim życiu miejscu. Miała rodzinę, jaką byli Avengers, wiedziała, co chce zrobić ze swoim życiem, wiedziała, że bycie bohaterką sprawia jej niezwykłą przyjemność i widząc to, co dzieje się na ekranie w tym filmie, bardzo łatwo jest zrozumieć decyzję, jaką podjęła w Endgame, poświęcając swoje życie, aby uratować tak naprawdę połowę wszechświata. Bycie superbohaterem było tak naprawdę celem jej życia i wszystkim, co miała. Sam film ma w sobie coś z typowego akcyjniaka. Takiego może w stylu Mission Impossible, gdzie nasza drużyna podejmuje się niewykonalnego, niemożliwego zadania i po kolei odhacza punkty z planu, realizując poszczególne cele, by uratować świat, a tak naprawdę chodzi tutaj o uratowanie młodych kobiet, które Red Room wykorzystuje, którym pierze mózgi, aby stały się asasynkami. I to wydaje się bardzo ważne, bo reżyserką tego filmu jest kobieta, Cate Shortland, i wyraźnie widać tutaj motywy poruszające temat handlu ludźmi. Mimo że nie zostało to wyegzekwowane jakoś znakomicie, warto docenić starania, no i też trzeba zaznaczyć, że jest to kolejna kobieta, która jest reżyserką produkcji z M C U w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jest to trzecia pani, a, a właściwie byłaby pierwszą z pań, ale jej film ukazał się po serialu Falcon and the Winter Soldier, gdzie mieliśmy Kari Skogland, i po trwającym ciągle Lokim, gdzie reżyserką jest Kate Herron. Jest w tym wszystkim dużo cyfrowego rozmachu, jak przystało na filmy Marvela. Akcja wygląda dobrze, efekty specjalne wyglądają dobrze, ale jednocześnie jest trochę za dużo skakania od lokacji do lokacji. Film jest trochę poszywany z takich segmentów w różnych miastach, w różnych krajach, w różnych miejscach na świecie na Ziemi i nie tylko na Ziemi, ale nie czuć ciągłości tych wydarzeń i to może wybijać z równowagi, a film ma ponad dwie godziny. Dużo jest tej spektakularnej akcji, a choreografia walk i wyczyny kaskaderskie naprawdę mogą dostarczyć wszystkiego tego, co znamy z filmów Marvela. Nie uważam jednak, żeby ten film wniósł cokolwiek nowego, cokolwiek świeżego do M C U. Nie w tym stanie, nie w tym modelu, bo jest to trochę taki origin postaci, który raczej opowiada o zmierzchu tego bohatera w uniwersum Marvela. O zmierzchu w sensie o jednej z ostatnich misji przed śmiercią. Jest niestety bardzo schematyczny i śmiem stwierdzić, że za jakiś czas zapomnimy o nim totalnie. Nie jest to oczywiście najgorszy film Marvela należący do M C U, warto to podkreślić, ale nie ma też w nim nic wyjątkowego. Na koniec o Taskmasterze. Tutaj bez spoilerów jeszcze. Jest to naprawdę dobry rywal dla Nataszy, gdy okazuje się, kim tak naprawdę jest. Ale jest trochę bez wyrazu. Nie ma żadnego specyficznego charakteru. Tutaj warto podkreślić, że jest to zupełnie inna postać niż ta znana z komiksów. No i najważniejsze jest to, że nie jest on wcale wielkim mastermindem, jest tylko najemnikiem, który wykonuje polecenia, a wielkim złym jest ktoś inny. Mając część bezspoilerową recenzję filmu Czarna Wdowa, przejdźmy sobie do wybrania kilku rzeczy, które bardzo mnie w tym filmie zaciekawiły. Tutaj oczywiście uwaga na spoilery, bo analizować będziemy elementy fabuły. Obecny jest w tym filmie znów powracający motyw utraty niewinności przez Nataszę. Mamy tutaj jej background, te trzy lata między dziewięćdziesiątym drugim a dziewięćdziesiątym piątym roku spędzone w Ohio, w miarę normalnego dzieciństwa, mimo że udawanego, i opuszczanie w pośpiechu Ohio, opuszczanie domu, a w tle widzimy dzieci bawiące się po zmroku, widzimy stacje benzynowe, widzimy mecz bodajże baseballu albo futbolu amerykańskiego, więc wszystko, co tak naprawdę jest tym małomiasteczkowym amerykańskim marzeniem i co Natasza w wieku kilkunastu lat musi zostawić i stać się, jak wiemy, w przyszłości femme fatale i zabójczynią na usługach sowieckiego tajnego stowarzyszenia Red Room. Warto jest też wspomnieć o tych kilku easter eggach nawiązujących do sowieckich superbohaterów. No bo oczywiście mamy naszego czerwonego strażnika Red Guardiana Aleksieja Szostakowa, który jest w komiksie bodajże drugim Red Guardianem, który Jest bardzo egoistyczny, ciągle wspomina swoje lata świetności, jest takim wujkiem Saszą, który jak się napije, opowiada o swoich przygodach, ale jednocześnie mamy wspomnienie dwóch innych bohaterów, bo Jelena wspomina w jednej ze scen, rozmawiając z Aleksiejem o Crimson Dynamo i Red Guardian mówi: nie, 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 to nie jest ta sama postać, to nie ja, to ktoś zupełnie inny, bo tak naprawdę w komiksach jest to sowiecki odpowiednik Ironmana. Mamy też właściwie fizyczne pojawienie się Michaiła Ursusa, czyli Ursa Majora, mutanta, którego gen X pozwala mu zamienić się w ogromnego niedźwiedzia i przy okazji być alkoholikiem w obu formach. Ale widzimy Ursę w więzieniu, prawdopodobnie w więzieniu dla superludzi albo wyjątkowo niebezpiecznych osobników, który siłuje się z Aleksiejem na rękę i sromotnie przegrywa. Trzej panowie, o których wspomniałem, są członkami sowieckich Avengers, a więc Winter Guard. Ciekawy jestem, czy kiedykolwiek zobaczymy jeszcze którąś z tych postaci. No i ważne jest też to, że Melina Wostokowa również jest postacią komiksową. Co prawda, z tego co wiem, nie należała do żadnego sowieckiego składu superbohaterów, ale jest to postać znana jako Iron Maiden. Nie mylić z zespołem. Przejdźmy sobie do naszego big reveal Taskmastera, bo gdy dowiadujemy się, że jest to Antonina Dreykov, czyli dziewczynka, którą Natasza zabiła w Budapeszcie, chcąc zabić przywódcę Red Roomu, jego córkę, którą zabiła przy okazji, która była szkodą poboczną, szkodą dodatkową. Przyszłość dogania Nataszę i dlatego wspominam, że jest to całkiem ciekawe zestawienie tych dwóch postaci, Taskmastera, Antoniny jako przeciwniczki Black Widow, bo zamyka to cały motyw, który mamy w tym filmie. I muszę przyznać, że nie zorientowałem się, że to Antonina będzie Taskmasterem, mimo że może bardziej uważni ode mnie mogli się zorientować, dlatego że kilkukrotnie ten problem, grzech ciążący na duszy Nataszy był w filmie wspominany. Taskmaster jest też tutaj bardzo wdzięczną postacią, bo mimo że jest antagonistką, no to wiemy, że jest kontrolowana, jest, ma wyprany umysł i bardzo łatwo będzie dla niej napisać Redemption Arc. To jest trochę podobna postać do Ghost z Ant-Man and the Wasp. No i też niewykluczone, że pojawi się ponownie w M C U. Finał mnie zawiódł, bo o ile wygląda świetnie, wkomponowanie koloru czerwonego W finałowych walkach było znakomitym elementem wizualnym, estetycznym, ale jednocześnie nasz główny antagonista był jak typowy villain z filmów o Jamesie Bondzie, który w finale musi nam wyjawić cały swój plan, tłumacząc, jak działa, gdzie się ukrywał, co robi, jaki ma cel i tak dalej, i tak dalej. Co jest ekspozycją, a jednocześnie bardzo łatwo pozwala naszemu bohaterowi go pokonać. Więc tutaj scenariuszopisarsko można było podziałać więcej. Te twisty z maskami, przebierankami i później planem e, tłumaczącym, że miało tak być, to trochę takie połączenie Mission Impossible i Ocean's Eleven. No i to trochę zakrawa o tandetę i średnio mi się to podobało. Teraz przejdźmy sobie do elementu ostatniego, czyli sceny po napisach, bo tak naprawdę, aby być po tym filmie na bieżąco z M C U, wystarczy obejrzeć właśnie tę scenę po napisach. Mamy w niej Jelenę, która po wydarzeniach z Endgame odwiedza grób Nataszy i nachodzi ją kontessa Valentina Allegra de Fontaine, czyli Julia Louis-Dreyfus, której miał być to pierwszy występ w M C U, ale przez pandemię i przesunięcie filmu jest drugim występem, bo zadebiutowała w dwóch odcinkach Falcon and the Winter Soldier, kiedy zwerbowała Johna Walkera. Teraz werbuje Jelenę i wysyła ją na misję zabicia Clint'a Bartona, który ma być według niej odpowiedzialny za śmierć Nataszy, więc Jelena będzie chciała się zemścić za śmierć jej siostry. I już jakiś czas temu zapowiedziano nam, że Florence Pugh pojawi się jako Jelena Belowa w serialu Hawkeye, który będzie opowiadał o Clincie Bartonie i przekazywaniu roli Hawkeye'a Kate Bishop. I prawdopodobnie jej udział będzie niewielki, ale raz będzie pewnie ustanawiał grupę Thunderbolts albo Dark Avengers. To wszystko zależy od tego, kto będzie odpowiedzialny za utworzenie grupy. Czy sama Valentine, czy może Baron Zemo, czy może Thunderbolt Ross, czy może ktoś jeszcze inny. I po wyjaśnieniu sobie kilku spraw będzie git. I bardzo możliwe, że Jelena pomoże Clintowi i Kate na momencik w walce z Echo albo z rosyjskimi dresiarzami gangsterami, czyli Tracksuit Draculas. I być może zobaczymy na ekranie w serialu Hawkeye starcie Florence Pugh i Piotra Adamczyka. To byłoby bardzo ciekawe. Podsumowując, przyszłość M C U jest zupełnie inna niż to, co widzimy w filmie Czarna Wdowa. Jest to film trochę wyrwany ze swojej linii czasu.
Jednocześnie zamyka nam story arc całej Nataszy i możemy przejść do kolejnej fazy tego uniwersum. Oczywiście zniszczenie Red Roomu, The Blip czy wydarzenia z WandaVision, z Lokiego będą miały duże znaczenie w kontekście przyszłości M C U i mam nadzieję, że ten film nie zostanie tak do końca zapomniany i postacie, które się w nim pojawiły, na przykład Jelena, Melina czy Aleksiej, odegrają w przyszłości jakąś rolę w tym uniwersum, bo naprawdę jest to dobry dodatek do tego świata i szkoda byłoby to zmarnować. To tyle ode mnie. Czekam na Was w komentarzach, dajcie znać, czy widzieliście już Czarną Wdowę, co myślicie o tym filmie, czy jest to film, który Was usatysfakcjonował jako zakończenie historii Czarnej Wdowy Nataszy Romanoff. Porozmawiajmy sobie być może o spoilerkach, a jeśli się Wam ten materiał podobał, dajcie łapkę w górę i rozważcie subskrypcję kanału, bo będziemy sobie na nim rozmawiać o wielu ciekawych filmach i serialach, również należących do M C U. Trzymajcie się, cześć!